Zapakował swój chleb i poleciał do Paryża. Samolot Kaczora wylądował w Paryżu. Kaczor pojechał do najbliższego hotelu, jednak na jego drodze pojawił się pewien problem. Kaczan wylądował w Paryżu.
Kwa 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 kwa.
Tuż po wyjściu z samolotu postanowił udać się do najbliższego hotelu, jednakże na jego drodze stanął pewien problem.
Proszę natychmiast wyjść z budynku.
Ale dlaczego? Zarezerwowałem tu pobyt, nie macie prawa mnie stąd wyjebać.
Inni goście hotelu skarżą się na to, że śmierdzisz odbytem. Niestety jesteśmy zmuszeni pana wyprosić.
Ech.
Dusznik obraca się, a tam stoi kaczan.
Co się stało?
Wyjebali mnie stąd, bo śmierdzę odbytem.
Jak chcesz, możesz przenocować u mnie.
Okej, dzięki, mordo.
Kaczan przemycił dusznika do swojego pokoju hotelowego.